Dziś w programie W stronę ekologii. Dzięki wsparciu finansowemu z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach w Szpitalu Specjalistycznym w Zabrzu zmodernizowano między innymi system grzewczy. Innowacyjna koncepcja gospodarki wodno-ściekowej. Władze gminy Pietrowice Wielkie wyposażyły mieszkańców w przydomowe, biologiczne oczyszczalnie ścieków. Nowoczesny radar na Górze Świętej Anny poprawi bezpieczeństwo powodziowe na Śląsku. Modernizacja systemu grzewczego Szpitala Specjalistycznego w Zabrzu to jedna z wielu inwestycji dofinansowanych z budżetu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Modernizacja lokalnej kotłowni gazowej oraz instalacji centralnego ogrzewania nie tylko zwiększy efektywność energetyczną systemu grzewczego i podniesie poziom bezpieczeństwa, ale także pozwoli placówce medycznej na zmniejszenie wydatków ponoszonych na energię cieplną.
Oddział zmienił się diametralnie. Koszt całej inwestycji wraz z zakupem sprzętu to jest pięć i pół miliona złotych. Pieniądze wypracowane przez załogę tego szpitala. Oddajemy drugą część łóżkową oddziału, oddajemy ośmiostanowiskową erkę kardiologiczną i oddajemy drugą pracownię, drugie stanowisko w pracowni hemodynamiki. W tej chwili posiadamy w pracowni hemodynamiki dwa pełnoprofilowe aparaty do badań hemodynamicznych.
Inwestycja obejmowała także część kliniczną oddziału kardiologii wraz z oddziałem intensywnego nadzoru kardiologicznego i pracowni hemodynamiki, która została wyposażona w nowy aparat do zabiegów kardiologii. Katowicki Fundusz na rzecz Inwestycji Specjalistycznego Szpitala przeznaczył ponad trzy miliony złotych. Dzięki dotacji z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach na Górze Świętej Anny powstanie nowoczesny radar meteorologiczny, który obejmie swoim zasięgiem obszar trzech województw: śląskiego, opolskiego i dolnośląskiego. W skrócie ponad czterdzieści tysięcy kilometrów i osiem i pół miliona ludzi w zasięgu urządzenia. Umowę na udzielenie dofinansowania w wysokości prawie pięciu milionów złotych Instytutowi Meteorologii i Gospodarki Wodnej podpisano w siedzibie Katowickiego Funduszu.
Ten radar, jego lokalizacja wynika z rzeźby terenu. To my jesteśmy pierwszymi odbiorcami tych zjawisk, jeśli chodzi o kwestię powodziowej rzeki. To po pierwsze, po drugie, on obejmuje swoim zasięgiem głównie nasze województwo, częściowo polskie i dolnośląskie. Chodzi nam o przede wszystkim do rzeczy Górnej Odry, ale także czeską część. Klimat się zmienia, niezależnie od tego, czy nam się ociepla, czy nie ociepla, to on się z natury swojej zmienia i te obserwacje są niezbędne do tego, żeby przewidywać także Nasze reagowanie nie tylko w takim kwestii bezpieczeństwa czy utrzymywania rezerw powodziowych zbiornika, ale także budowli. Także jak nawet koryto rzeki z natury swojej zmienia swój bieg, to dopiero widać w dłuższym przedziale czasu, w jakim stopniu, jak planować tereny zalewowe. Tu się skupiamy przede wszystkim na powodzi, bo to, to zjawisko najbardziej przemawia do naszej wyobraźni i naszych doświadczeń. Ale, ale to nie tylko tych zjawisk dotyczy. To jest kwestia gwałtownej szadzi, na przykład, która odcięła od dostępu do energii elektrycznej na wiele dni. Przecież pamiętamy północną część województwa. I samo przewidzenie takiego zjawiska niewiele nam pomoże, ale pozwoli nam w przyszłości inaczej zabezpieczać linie, inaczej je prowadzić.
Budowa radaru pochłonie blisko piętnaście milionów złotych. trzy miliony na inwestycje przeznaczył Wojewódzki Fundusz w Opolu, prawie dwa i pół miliona złotych dołożył Fundusz z Wrocławia. W efekcie dzięki najnowszej technologii i zintegrowaniu radaru z systemem PolRad szybko i skutecznie będzie można przewidzieć nadchodzące powodzie oraz inne zjawiska zagrażające bezpieczeństwu mieszkańców.
Pozwala analizować zjawiska meteorologiczne, między innymi wiatry, oczywiście stany wód, zapobiegać powodzi, a także hydrometeory, czyli śnieg potrafi rozpoznać, deszcz. Także radar jest na pewno jedną z tych inwestycji, która może pomóc, aby zapobiegać. Oczywiście w stu procentach nie da się zapobiegać powodziom, tym zjawiskom klimatycznym, ale możemy starać się zapobiegać, aby te skutki, aby to ryzyko powodziowe było mniejsze.
Zasięg radaru meteorologicznego to jest dwieście kilometrów, jeżeli chodzi o strefy chmur, natomiast jeżeli chodzi o dokładniejsze informacje, to jest sto kilometrów. Każda przeszkoda terenowa, czy naturalna, czy antropogeniczna, powoduje, że za tą przeszkodą tak naprawdę nie widzimy, co się dzieje. Mamy do czynienia tutaj z obszarem wyżynnym w południowej części, z obszarem górskim. To usytuowanie radaru, które zaproponowaliśmy, powoduje, że informacje również będą docierać z tych punktów czy z tych obszarów, do, z których do tej pory nie mieliśmy żadnych informacji.
Stacja na Górze Świętej Anny ma być najnowocześniejsza w całym kraju. Dzięki niej synoptycy będą mogli przygotowywać dokładniejszą prognozę pogody dla regionu, ale przede wszystkim określać miejsca wystąpienia gwałtownych zjawisk meteorologicznych, a co za tym idzie, lepiej przygotować się na walkę z żywiołem.
Jest to radar najnowszej klasy, tak naprawdę te radary, które Te obecnie instaluje się na świecie, to jest ta najwyższa półka, to jest radar o podwójnej polaryzacji, a więc radar, który nie tylko daje nam informację o wodzie, która znajduje się w atmosferze i którą można przeliczyć później na sumę opadów, ale jest to urządzenie, które również daje nam informację odnośnie tego, w jakim kierunku, z jaką prędkością poruszają się cząstki w atmosferze, cząstki w chmurach, dzięki czemu możemy również prognozować nie tylko opady atmosferyczne, ale również kierunki prędkości wiatru. Synoptyk, mając informację wcześniej o tym, co się dzieje, dokładne informacje, może wydać ostrzeżenie wcześniej. Także tu przede wszystkim liczy się czas, tak jak wszyscy wiemy, zwłaszcza jeżeli chodzi o zjawiska groźne, tu, tu przede wszystkim liczy się czas.
Dostęp do danych z urządzenia otrzymają służby wojewódzkie i ratunkowe, ale zainteresowany mieszkaniec także będzie mógł czerpać z nich wiedzę, bowiem dane z radaru poprzez stronę Instytutu będą ogólnodostępne.
Powinniśmy przewidywać, budując infrastrukturę, pewne zjawiska, których kiedyś w tym stopniu nie było. A w tej chwili mówimy już o tym, żeby w innej nieco technologii drogi budować, żeby brać pod uwagę amplitudę temperatur chociażby przez kolejne, kolejne lata. To są, to są wszystko tego typu, tego typu badania, tego typu monitoring i potężne moż- możliwości w tej chwili przetwarzania tej ogromnej ilości danych. To są także osiągnięcia matematyki, która potrafi pewne modele obecnie stworzyć z takich czasami rozproszonych danych, nie tylko je zaobserwować.
Inwestycja ma być gotowa w pierwszym kwartale dwa tysiące szesnastego roku. Gminę Pietrowice Wielkie w powiacie raciborskim zamieszkuje sześć i pół tysiąca mieszkańców z jedenastu sołectw. Choć jest niewielka, to może pochwalić się innowacyjnym na skalę kraju rozwiązaniem przydomowych biologicznych oczyszczalni ścieków w rozproszonej zabudowie. Do tej pory zainstalowano ich dokładnie tysiąc sto siedemdziesiąt.
Innowacyjność polega na tym, że gmina generalnie te, zainstalowała przydomowe biologiczne oczyszczalnie ścieków, nie przekaże ich mieszkańcom w perspektywie zakończenia po prostu realizacji wniosku i będzie tą innowacyjną gospodarką się zajmowała niezależnie po prostu przez x lat, kiedy ona będzie funkcjonowała dla naszej społeczności. Więc mieszkaniec no nie ma problemów u nas na zasadzie takiej, że musi się zajmować gospodarką wodno-ściekową, bo ten system, który mamy, ma właśnie system elektroniczny, który nadzoruje pracę tej przydomowej biologicznej oczyszczalni ścieków i wysyła nam informacje do naszego zakładu komunalnego, czy jest jakaś nieprawidłowość i wtedy podjeżdża konserwator, usuwa tą po prostu nieprawidłowość i zajmuje się wywozem osadu, więc ma komfort taki jak przy po prostu kanalizacji sanitarnej.
Od tego, jak prowadzona jest taka gospodarka wodno-ściekowa, tak Tak naprawdę zależy stan naszego środowiska w sposób bezpośredni, zwłaszcza czystość wód powierzchniowych, głębinowych po części także, ale, ale powierzchniowych. To nas do utrzymania standardów zobowiązuje nas nasze wewnętrzne prawo, prawo Unii Europejskiej. Mamy taki okres dostosowawczy, ale on się już kończy. Z tym, że te normy prawne nie mają aż takiego znaczenia. Tak naprawdę chodzi o nasze zdrowie. Skażenie ziemi, skażenie wody ma bezpośredni wpływ nie tylko na komfort naszego życia, ale i także, także na zdrowie.
Praca każdej oczyszczalni monitorowana jest komputerowo, jak mówią mieszkańcy gminy. Inwestycja przyczyniła się do poprawy komfortu życia.
No wcześniej było, że mieliśmy szamba trzykomorowe, zesyfonowane, no ale takiego jakości wody, jaka jest teraz, po tym szambie nie było.
Komfort życia się poprawił?
No poprawił się, no bo nie trzeba tego szukać, wywozić gdzieś, bo wiadomo jak to było, gdzie się to wywoziło, nie?
Koszty nadzoru i serwisu ekologicznej oczyszczalni pokrywają mieszkańcy.
No system działa bardzo dobrze, korzystamy z tego systemu około już dwóch lat i nie było żadnych problemów. Wszelkiego rodzaju w razie awarii przychodzi urząd naprawić i raz do roku te największe nieczystości wywozi na koszt urzędu, nie? Czyli z tej opłacie, gdzie mamy dwadzieścia dziewięć złotych pięćdziesiąt dwa grosze mamy miesięcznie, nie? I to mamy monitoring i całą obsługę.
Inwestycja kosztowała dwadzieścia cztery miliony złotych. Dotacja z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wyniosła dziewięć milionów złotych. Kolejne dziewięć milionów to pożyczka z Narodowego Funduszu. Na kolejny etap budowy systemu gmina Pietrowice Wielkie uzyskała pożyczkę z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Za milion trzysta tysięcy złotych wybudowanych zostanie dwieście przydomowych biologicznych oczyszczalni ścieków.